Dzień dobry, dzień dobry, Karol Pilarz, zapraszam na podcast Handlowca. Dzisiaj bardzo ciekawy odcinek dotyczący oczywiście zarabiania pieniędzy, tak, budowania bogactwa, czyli to, czym na tym kanale się tak naprawdę zajmujemy, no bo to, że ja poruszam temat Vinted, to jest jedno, natomiast to, że to jest tylko narzędzie do tego, żeby stać się bogatym, mieć lepsze życie, nie musieć pracować na etacie, albo nie wiem, mieć spokojniejsze życie, to jest w tym wszystkim najważniejsze. To, że my jesteśmy na Vinted, to jest spoko, fajnie, to jest jedna sprawa, natomiast ogólnie wszystkim nam tutaj chodzi nie o Vinted, nie o ubrania, nie o jakieś tam inne rzeczy, tylko w 100% chodzi każdemu o zarabianie i dlatego dzisiaj poruszymy sobie też taki dosyć ciekawy temat i chciałem Wam kilka rzeczy powiedzieć z mojej perspektywy, bo być może o tym tak nie myślicie, być może tutaj dla kogoś takie informacje będą bardzo cenne, być może do kogoś dopiero dotrze, że źle myślał całe życie i najwyższy czas to po prostu zmienić. Jeśli chodzi o stawanie się bogatym, no to najczęściej pierwsze co, no to przychodzi nam do głowy oszczędzanie. I nie ma tutaj w tym jakby nic dziwnego, bo do tej pory nie było jakoś super mega dużo możliwości zarabiania, tak? Oczywiście można było mieć jakiś biznes, można było handlować też już wcześniej oczywiście, natomiast jako tako handel i to wszystko, szczególnie w internecie, rozwinęło się tak myślę, że nie wiem, 10 lat, 15 lat. Ogólnie kiedy zaczęła się era internetu, tak? Wcześniej no to oczywiście ciężka praca, oszczędzanie i ewentualnie biznes, natomiast biznes też był ciężko zrobić, bo to był biznes stacjonarny, duże inwestycje, duże ryzyko i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jako tako nie było specjalnych tutaj dróg do zarabiania. Ja też w sumie się nie odnajdywałem w tych takich starszych rzeczach, że tak powiem, jak to się kiedyś zarabiało i tak dalej, bo po prostu mnie aż tak te tematy nie interesują. Bardziej mnie interesuje przyszłość, teraźniejszość. Te tematy, które są obecnie, to jest coś, co mi się po prostu podoba. Internet, potęga internetu, to wszystko wykorzystywać w celu po prostu ułatwienia sobie życia tak naprawdę. No i co? Problem w tym, że wiele osób jak chce stać się bogatym, no to na początku myśli o oszczędzaniu, tak? Natomiast warto sobie zadać takie pierwsze podstawowe pytanie. Załóżmy, że zarabiamy 5000 i z tego oszczędzamy 1000 złotych, tak? Więc powiedzmy, że można w taki sposób odkładać 1000 złotych miesięcznie. I powiem Wam, dlaczego to jest słaby sposób.
Mniej więcej dlatego, że on jest bardzo powolny, tak? W rok jesteśmy w stanie nazbierać zaledwie 12 tysięcy złotych i raczej ciężko będzie nam zarobić więcej, tak? Oczywiście tutaj zaraz część osób powie nadgodziny i tak dalej, coś tam, coś tam. Można odkładać więcej oczywiście, natomiast to są cały czas ograniczone możliwości. Natomiast zobaczcie, jakby podejść do tego w drugą stronę. Jak łatwo jest na przykład zarobić 1000 złotych. Dodatkowo 1000 złotych, tak? Można, nie wiem, kosić trawę komuś, można sprzedawać jakieś grzyby, borówki, można iść na budowę sobie dorobić, załóżmy tam jako pomocnik, z takich rzeczy oczywiście bardziej fizycznych, natomiast można na przykład sprzedawać w internecie. I tutaj jest mega, mega perspektywa dla wielu osób i wiele osób nie docenia tej możliwości i tej potęgi właśnie, jaką daje internet. Nie docenia tego, że 1000 złotych można zarobić w banalny sposób. Nieważne, czy masz 10 lat, czy 65, możesz zarobić 1000 złotych na przykład w tydzień, albo w 2 dni, albo w jeden dzień, albo w godzinę. Więc skoro można zarobić 1000 złotych w godzinę, to po co oszczędzać? Po co oszczędzać 1000 złotych? Po co sobie odejmować od ust? Po co żyć, nie wiem, od pierwszego do pierwszego? Po co się stresować, żeby w 5 miesięcy oszczędzić 5000, skoro ja 5000 mogę sobie na luziku zarobić na przykład z Vinted w jeden miesiąc, albo na przykład w jeden weekend, bo przecież są takie osoby, które zarabiają po 1000 złotych dziennie, albo na przykład jak mają dobry weekend, jak jest jakaś promocja na wysyłkę, to zarobią sobie 1000, 2, 3, 4 tysiące w jeden dzień. I to jest oczywiście możliwe, więc po co oszczędzać, skoro można nauczyć się zarabiać? I to jest najważniejszy przekaz tego filmu, z którym powinniście wyjść, że najważniejszą umiejętnością, na jakiej powinniście się skupić, to jest umiejętność zarabiania pieniędzy. Nie inwestowanie, nie oszczędzanie. Inwestować to trzeba mieć co? Bo tutaj do inwestycji zaraz sobie przejdziemy, bo z inwestycjami jest taki problem, że ludzie szukają inwestycji jakichś genialnych, natomiast nie ma takich inwestycji. Nawet jakby zainwestować w coś, co daje ci kolosalne zwroty, czyli na przykład kryptowaluty, że nie wiem, wkładasz 100 zł i wyciągasz, nie wiem, 5000, bo oczywiście takie wzrosty są, przychodzą i tak dalej, no to pomijając powiedzmy tego typu rzeczy, to nie ma takiej inwestycji, która po prostu by się szybko zwróciła. Czy jakieś nieruchomości, czy złoto, srebro, nie wiem, zegarki, jakieś inne rzeczy, to też jest zbyt wolne tak naprawdę. Jeśli chodzi o inwestycje, to warto poczyniać takie inwestycje, które bezpośrednio wpływają na tą umiejętność główną, o którą nam chodzi, czyli o umiejętność zarabiania pieniędzy.
Czyli jeśli my inwestujemy w coś, co nam pomoże zarabiać pieniądze, to to jest bardzo dobra inwestycja. Jeśli to nie jest inwestycja chwilowo w tą umiejętność, no to nie radziłbym inwestować, tak? No bo w co zainwestujesz z 500 czy 1000 zł, tak? Wyjmiesz z tego za chwilę 1100 zł i co ci to da? Co ci da ta stuwa więcej? To jest za mało. Natomiast jeśli by zainwestować w takie rzeczy, które faktycznie mogą sprzyjać tej umiejętności zarabiania, no to jesteście tak naprawdę w domu. I jak na przykład jeśli chodzi o inwestycje, no to oczywiście takie podstawowe, no to tutaj chociażby moje e-booki, które są teraz na promocji, szkolenia, które są na promocji w związku z Black Friday, to są rzeczy, to są narzędzia, to są wiedza, informacje, wskazówki, które bezpośrednio pomogą Wam zarabiać. Czyli to jest genialna dla Was inwestycja. Nieważne na jakim jesteś etapie, czy masz 10 lat znowu, czy 50, jeśli kupisz te e-booki, to jest bardzo duża szansa, że nauczysz się zarabiać i bardzo szybko, błyskawicznie wręcz ci się to zwróci i będziesz po prostu generować więcej, więcej pieniędzy. Dalej, w co można inwestować? Oczywiście w reklamę, czyli podbicia, promowania szafy, w towar, który jest świetną ochroną przed inflacją chociażby, który też bezpośrednio przekłada się przecież na nasze zyski, bo jeśli ja zainwestuję 1000 zł w towar, za chwilę go wystawię, no to ten 1000 mi się zwróci w tydzień albo nawet krócej. Bo są osoby, które sprzedają rzeczy na przykład po 100, po 200 zł, to to jest dosłownie kilka przedmiotów, a całą górę przedmiotów będziesz jeszcze mieć. Więc tutaj zarabianie jest naprawdę bardzo potężnym narzędziem. Dalej, jeśli chodzi o zarabianie, no to właśnie Vinted jest bardzo dobrym znowu narzędziem do tego, bo są inne platformy, jak na przykład OLX i Allegro, gdzie też oczywiście można sobie sprzedawać, tak samo na różnych marketplace'ach i tak dalej. Natomiast Vinted jest takim specyficznym portalem, gdzie naprawdę bardzo, bardzo łatwo się te pieniądze zarabia. I dlatego polecam uczyć się tego zarabiania na Vinted, dlatego polecam inwestować w siebie i w Vinted, i w towar, i w to wszystko, bo to jest coś, co Wam się po prostu zwróci. Jeśli są osoby, które przyszły do mnie, zainwestowały x złotych i teraz na przykład zarabiają sobie regularnie 3000 złotych powiedzmy, prawda? Czy tam 2000 złotych powiedzmy, żeby jeszcze był ten limit działalności nierejestrowanej. Więc jeśli Ty na przykład wydasz 350 złotych na pakiet 5 e-booków ode mnie, a nauczysz się zarabiać 2000 miesięcznie, no to rocznie zarobisz 24 000, załóżmy już na czysto, że tam trochę więcej sprzedałeś, minus towar, minus jakieś tam małe koszty i masz 2000 na czysto, masz 24 000 rocznie zarobione, gdzie zainwestowałeś zaledwie 350 zł. Więc to jest genialny, tak naprawdę niesamowity zwrot, którego nie doświadczycie nigdzie indziej. I to jest też coś, Co ja odkryłem? Bo ja też szukałem inwestycji, też kupiłem trochę akcji, też mam trochę bitcoinów, jakichś tam innych dupereli, bawię się też w jakieś inne rzeczy. Natomiast zrozumiałem, że dobra, no fajnie, zainwestowałem te pieniądze, faktycznie jakoś tam one są gdzieś ulokowane, tutaj zarobiłem więcej, tutaj mniej. Natomiast jako tako, no nie czuję się jakoś super bogatszy, tak? Te zainwestowane pieniądze, one sobie tam leżą, leżą, oczywiście mogę je w każdej chwili wyciągnąć, no ale w praktyce wygląda to tak, że ich po prostu nie wyciągam, ciągle tam leżą, tak? Więc no średniawa. Natomiast każda rzecz, którą tak naprawdę wkładam w siebie i w swój biznes, ona zwraca mi się tysiąckrotnie. Załóżmy, wydałem kilkaset złotych na różnego rodzaju szkolenia dotyczące YouTube'a, żeby tutaj się lepiej pozycjonować i tak dalej. Oczywiście część z tych rzeczy, które się nauczyłem z pozycjonowania, oczywiście one mi też pomagają na Vinted, no bo na Vinted też działa swego rodzaju pozycjonowanie. I to jest taka rzecz, która po prostu bezpośrednio przekłada się na zyski, tak? Czyli ja wydałem kilkaset złotych, ale już od razu moje ogłoszenia są lepsze, bardziej widoczne, więcej klientów do mnie trafia i to jest dobra inwestycja. Kolejna sprawa. Ostatnio zainwestowałem 1500 złotych w różnego rodzaju kursy, można by to tak nazwać, chociaż to nie są kursy, można powiedzieć materiały, tak? Materiały plus dostęp do fajnej, zamkniętej grupy przedsiębiorców, osób, które też tworzą content, osób, które sprzedają produkty cyfrowe, które mają swoje usługi, różnego rodzaju prawnicy, doradcy podatkowi, sprzedawcy, różne tam są osoby, tak? Content kreatorzy, co tam jeszcze są? Ogólnie przedsiębiorcy, osoby, które zarabiają pieniądze i ja wydałem na to 1500 zł. Natomiast ja wiem, że zwróci mi się to, niesamowicie mi się to zwróci, bo wszystkie te informacje od wszystkich tych osób, które bym normalnie musiał mieć, ja mam teraz już za friko, tak? Czyli nie muszę się przejmować załóżmy dostępem do prawnika, bo prawnik jest na tej grupie i on też mi bardzo chętnie pomoże. Oczywiście ja też tam swoją wiedzą się dzielę, bo to jest taka grupa przedsiębiorców, więc no ja też jakby swoją cegiełkę tam zacząłem dokładać. Natomiast sam fakt, że zainwestowałem pieniądze, ale one bezpośrednio od razu mi się zwracają w różnej formie, bo niektóre osoby na przykład w jakiś tam sposób mnie delikatnie na przykład wypromują, o tak. Inne osoby na przykład zdradzą mi jakąś informację, jakiegoś tipa, który generalnie mocno przełoży się na mój biznes. Albo jakaś osoba udzieli mi rady, czego nie robić, jakich błędów nie popełniać, w jaki sposób nie tracić czasu i tak dalej, i tak dalej. I to są takie jakby rzeczy, które no, nie zwracają się powiedzmy w pierwszej chwili jako pieniądze, natomiast one w dłuższej perspektywie służą po prostu generują niesamowicie duży zwrot z tej inwestycji. Więc polecam Wam naprawdę inwestować w siebie i w swój biznes, zamiast szukać jakichś tam inwestycji nie wiadomo jakich, które nie wiadomo co Wam przyniosą. Bo na początku Wy musicie być takimi przedsiębiorcami trochę, czyli zrobić coś z niczego. Tutaj coś kupić taniej, sprzedać drożej, tutaj dokupić jakiejś wiedzy, tutaj się czegoś nauczyć, tutaj jakieś szkolenie sobie przerobić, tutaj coś, tam coś, tutaj jakiś tip, tutaj jakiś coś i w taki sposób po prostu budujecie sobie tą umiejętność zarabiania pieniędzy. Ja kiedyś sobie na przykład odkładałem po 200 zł miesięcznie, nie pamiętam już nawet na co, natomiast ogólnie przelewałem sobie co miesiąc na konto, zrobiłem tam stałe zlecenie, odkładało mi się, odkładało mi się, no i co? Przyszła jakaś sytuacja, gdzie po prostu chwilowo tych pieniędzy było potrzeba trochę więcej i w kilka chwil tych pieniędzy już wcale nie było. I stwierdziłem, kurde, no ja oszczędzałem prawie pół roku, czy tam rok i tej kasy nie ma. Gdzie ta kasa jest? Jeden większy wydatek i tej kasy nie ma. Bez sensu jest tak naprawdę oszczędzać. Trzeba to wszystko reinwestować, żeby od razu się te pieniądze zwracały, żeby od razu była szansa na to, że te pieniądze powrócą do Was w większej ilości. Bo wystawić przedmioty ze swojej szafy to każdy potrafi, tak? Wystawię, nawet załóżmy, że jestem super bogatym dzieciakiem, mam bogatych rodziców, mam mnóstwo rzeczy, wujkowie mi dali masę markowych rzeczy, ja zacząłem to sprzedawać, okej. Sprzedałem, zarobiłem i koniec. Przedmioty się skończyły, wujek już nie daje, rodzice już nie mają. Skończyło się, wyschło źródełko. I nawet z takiej dobrej perspektywy wszystko się skończyło. Już nie mam perspektywy na dalszy zarobek. I co się dzieje? Nie wiem, skąd pozyskać towar, dalej nie wiem, jak zarabiać. I lipa, stoję w miejscu, nic nie mam, nic się nie nauczyłem, nic nie wiem. Co mam robić dalej? I to jest, nawet jak ktoś ma lepszy start, ale nie zreinwestuje tych pieniędzy później w swoją wiedzę, w kolejny towar i tak dalej, no to będzie mu bardzo ciężko cokolwiek zrobić później. Więc w taki sposób musicie do tego podchodzić, musicie uczyć się zarabiania. Wszystko w waszym życiu musi się, że tak powiem, sprowadzać do umiejętności zarabiania pieniędzy, bo jak wy się nauczycie zarabiać, to będziecie mieli takie nadwyżki pieniędzy, że później na spokojnie będziecie mogli sobie i inwestować, i oszczędzać na coś i będzie wam starczało. Łatwiej się oszczędza, łatwiej się inwestuje, jak zarabiasz 20 koła, a nie 4.
Łatwiej po prostu w taki sposób do tego podejść. Zamiast na siłę oszczędzać, bo ludzie też mają takie poczucie, a dobra, ja oszczędziłem w tym miesiącu 200 zł, już nie muszę nic więcej robić. To jest tak naprawdę pójście po najniższej linii oporu, jakby nie patrzeć. Oszczędziłem, mam już pretekst, że coś zrobiłem w tym miesiącu, mogę sobie olać temat. Natomiast to nie jest rozwiązanie problemu długofalowego. Długofalowy problem to jest nauczyć się zarabiać dużo, żeby tych pieniędzy było dużo, a potem można sobie fajnie inwestować w kolejne rzeczy, w kolejne źródła dochodu i to Wam po prostu zostanie. Już pomijam nawet fakt, że Wy jak inwestujecie w siebie, no to przecież zdobywacie doświadczenie, zdobywacie wiedzę, a to też Wam się przydaje na każdym etapie Waszego życia, czy jak idziecie do pracy, czy jak gdzieś z kimś rozmawiacie, czy jak będziecie chcieli kiedyś z kimś współpracować, to wszystko Wam po prostu pomoże. Natomiast same jakieś takie puste oszczędzanie czy inwestowanie to jest po prostu droga donikąd tak naprawdę. I prędzej czy później się o tym przekonacie, więc polecam Wam po prostu już na tym etapie uczyć się zarabiania, a w przyszłości będziecie mieli jeszcze lepiej. Ja na przykład jestem już na takim etapie, gdzie chcę nauczyć się zarabiać pasywnie, tak? Czyli żeby nie musiał nic robić, a żeby te pieniądze wpadały. I to jest to taki, jakby nie patrzeć, najtrudniejszy poziom, że tak powiem, zarabiania, no bo jednak, żeby tak totalnie nic nie robić i żeby zarabiało, no to jest ciężko już trochę, prawda? Bo trzeba jakiś proces ułożyć, jakiś system wymyślić, nie wiem, jakąś nieruchomość nabyć, wynajmować ją, to wtedy, ale tam też jakaś minimalna ilość pracy jest. Natomiast ogólnie to już jest ciężkie. Natomiast nauczyć się zarabiania to nie jest problem, bo to wcale nie musi być Vinted. Możesz na przykład siąść, zacząć się uczyć sztucznej inteligencji, załóżmy, prawda? I ta sztuczna inteligencja pomoże Ci zarabiać pieniądze w różny sposób. Możesz świadczyć jakieś usługi, możesz coś tam robić, możesz, nie wiem, nauczyć się języka i ten język Ci w pewien sposób pomoże zarabiać pieniądze. Możesz robić wiele rzeczy. Natomiast ogólnie, żeby te inwestycje i to wszystko dążyło do zarabiania pieniędzy. Możesz zrobić kurs na spawacza na przykład i będziesz chwilowo zarabiać na przykład więcej, bo będziesz na przykład tym spawaczem i będziesz mieć dużo wyższą pensję, bo oni tam mają tą dużo wyższą pensję, tak? Pracujesz na magazynie, robisz kurs na przykład na wózek widłowy, czyli inwestujesz w siebie i już zarabiasz więcej w pracy, prawda? Oczywiście tutaj etat ma swoje ograniczenia, więc to też oczywiście te inwestycje w pewnym sensie są dobre, natomiast no nie są znowu super, prawda? Bo to nie jest skalowalne, czyli ty musisz chodzić do pracy, wykonywać swoją pracę i tak dalej.
i dostaniesz tą wypłatę większą faktycznie, natomiast raz w miesiącu. Natomiast tutaj wracamy znowu, że w handlu elektronicznym, w tym e-commerce całym, cudownym, można tyle pieniędzy zarobić w tydzień, w dzień i to jest w tym wszystkim najpiękniejsze. Więc jak ja bym miał teraz, nie wiem, totalnie bym miał przestać, że tak powiem, nawet jakbym w tym momencie całkowicie zapomniał o Vinted i miał nie robić nic na Vinted, to dalej bym coś próbował sprzedawać w internecie, bo widzę w tym mega potencjał, widzę w tym mega fajny właśnie potencjał do zarabiania dużej ilości kasy w krótkim czasie. Można sobie potem to zautomatyzować, można wynająć sobie jakiegoś pomocnika, pracownika, który będzie ściągał z ciebie większość obowiązków, zapłacisz mu 3000, ale ty zarobisz na przykład dzięki niemu 10 tysięcy, czyli finalnie wyjdziesz mega, mega na plus. I to o to w tym wszystkim chodzi, żeby po prostu robić takie rzeczy, które zwiększają Wam przychody, natomiast właśnie nie opierać się na oszczędzaniu i na inwestowaniu, bo to jest droga donikąd, szczególnie na początku, kiedy te kwoty są tak małe, że praktycznie bez znaczenia, czy ty to wydasz na przy jakąś wycieczkę, czy zainwestujesz na przykład 500 zł, prawda? Oczywiście sam nawyk oszczędzania jest bardzo dobry, bo to też nie jest tak, że jak nagle zarobisz 20 tysięcy, to wtedy nagle będziesz umiał oszczędzać. Nie. To na początku to warto odkładać właśnie, żeby jakby nauczyć się tego oszczędzania. Więc sama umiejętność oszczędzania to jest bardzo fajna umiejętność. Natomiast jeśli ty oszczędzasz i nie wiesz, co zrobić z tymi pieniędzmi, inwestujesz w jakieś, nie wiem, pierdoły, które przyniosą ci, nie wiem, 10% zwrotu, no to nie wiem po co to. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi w tym odcinku. Mam nadzieję, że wiecie, na czym się skupić. Polecam Wam oczywiście uczyć się zarabiania, sprzedawania w internecie, bo jak zacznie, nawet jak jesteś totalnie zielony, oglądasz ten filmik pierwszy raz, wejdziesz po prostu, zaczniesz, nauczysz się sprzedawać, będziesz sprzedawać w internecie, to za rok albo 2 lata będziesz trzepać z tego kupę kasy. Możesz przyjść za 2 lata, zbijemy piątkę i powiesz: super Karol, miałeś rację, dobrze, że obejrzałem ten film, dobrze, że zacząłem, bo właśnie tak to działa. Dziękuję Wam za oglądanie, miłego dnia, powodzenia w sprzedaży, cześć.